Cześć! Nazywam się Wojtek Gawlik i jestem dumnym aktywistą społecznym działającym już kilkanaście lat. 4 ostatnie lata zajęło mi budowanie projektu Edu-klaster. Przez ostatnie 3 miesiące prowadzę Forum Nowej Edukacji on-line, czyli cykl spotkań z fantastycznymi ludźmi z edukacją w tle. Jakiś czas temu ktoś powiedział ciekawą maksymę na temat naszego projektu. Edu-klaster łączy i inspiruje. Jest mi to bardzo, bardzo bliskie. Dlaczego to robię? Bo wiem, że edukacja powinna być postawiona na takich filarach jak samodzielność, ciekawość świata, kreatywność, krytyczne myślenie i kompetencje społeczne. Taka edukacja to doskonała inwestycja zarówno w dziś, jak i jutro. Jest to możliwe tylko wtedy, gdy będziemy tworzyli społeczną przestrzeń nieograniczoną zasobnością czyjegoś portfela. Czym jest Forum Nowej Edukacji? To społeczny think tank oraz telewizja internetowa. Stworzyliśmy przestrzeń do rozmowy i kreowania nowej rzeczywistości. Bardzo mocno nastawionej na odbiór, czyli wrażliwej na opinię naszych widzów. Od początku okresu kwarantanny prowadzimy codzienne, kilkuosobowe spotkania live na Facebooku, w których biorą udział bardzo różnorodne osoby. Są wśród nich nauczyciele, rodzice, aktywiści społeczni, naukowcy, pasjonaci i co najważniejsze, uczniowie. Jak nam idzie? Całkiem nieźle. Nagraliśmy już niespełna 100 spotkań live, w których uczestniczyło ponad 100 fantastycznych gości. To ponad 180 godzin fantastycznych, nagranych rozmów, które są dostępne na Facebooku i na YouTubie. Dotarliśmy do ponad 500 000 osób. Tygodniowo nasz fanpage jest odwiedzany przez ponad 100 tysięcy osób, a 17 tysięcy z nich jest stałymi obserwatorami. Cieszymy się też ogromnym zaangażowaniem w każde dyskusje, które prowadzimy. Cieszymy się również, że nasi odbiorcy wspierają nas na przykład poprzez fantastyczne notatki, które dostajemy. Nasze rozmowy można podzielić na kilka wątków tematycznych, wokół których toczone były dyskusje.
Były wśród nich dzieci ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. Edukacja matematyczna, edukacja muzyczna, przywództwo w edukacji, oddolne ruchy społeczne, edukacja wczesnoszkolna, edukacja przedszkolna, wątek rodzicielski, relacje i komunikacja, misja wrzesień, czyli przygotowanie szkół i systemu edukacyjnego do całkowicie innego roku szkolnego. Był też wątek Gap Year, czyli owoc fantastycznej współpracy z projektem School of Life. Wokół EduKlastra stworzyła się fantastyczna społeczność. Buduje się również zespół ludzi bardziej zaangażowanych, którzy w odpowiednim momencie biorą pędzel i malują swój płot. Dzięki temu nasz projekt, mimo absolutnego braku finansowania, jest prowadzony w sposób bardzo profesjonalny w warstwie merytorycznej, technicznej i estetycznej. Chcemy to robić dalej. I tutaj potrzebne jest Wasze wsparcie.